To ja, Sendi, a to jest Tak Kto z kuzynkami. Cześć! Hejo! No, więc ja jestem Sendi, to jest...
Hej, to ja, Sendi, a to jest Tak Kto z kuzynkami. To jest Dżam, a to jest Violetta. A ja jestem Sendi.
Cześć!
Heja! No, więc zaczynamy!
Więc pierwsze pytanie, kto najwcześniej wstaje? Mi się wydaje, że Dżam.
Mi się wydaje, że ja.
Mi się wydaje, że Violetta. Kto najczęściej maluje paznokcie? Mi się wydaje, że ja.
Mi się wydaje, że ja.
Mi się wydaje, że ja. Aha, dobra. Kto jest najstarszy? No to bez żadnego zastanowienia Violetta. Violetta.
Ja nie wiem.
Kto najczęściej myśli? Ja. Ja obstawiam, że Dżam, bo ja w ogóle nie myślę, więc...
Ja obstawiam, że Dżam, bo ja w ogóle nie myślę.
No, my nie myślimy, tylko Dżam myśli. Kto najczęściej nagrywa musicali? Ja myślę, że no, ja i Violetta.
No, właśnie ja. I najczęściej Sendi.
Sendi. Kto najczęściej ogląda filmy Kompleksiary?
Ja.
No, ja obstawiam, że Violetta, bo ja oglądam tylko jeden jej film, więc... <laughs> Violetta. Kto jest najbardziej zorganizowany?
Ja.
Violetta. Ja. Kto najwięcej używa telefonu? No to mówię, że ja.
Ja.
Ja. <laughs> Kto więcej je? No to mi się wydaje, że Dżam.
Dżam.
Violetta. Dżam.
Dżam.
Kto ma największą rodzinę? Ja.
Ja.
Ja i Violetta. Po dłuższym zamyśleniu Dżam i Violetta przyznały, że ja mam największą rodzinę. No. Kto ma więcej rodzeństwa?
Sendi.
No to ja, Sendi. Kto najwięcej czasu spędza na YouTube? Ja.
Ja.
Violetta. Kto najwięcej chodzi na zakupy? Ja.
Ja.
No, Violetta.
No i to jest już koniec tego filmiku i za 15 łapek w górę kolejny filmik z moimi kuzynkami. Więc pa, papki!
Pa. Pa.
Pa!